No a tu, proszę Państwa, przyjechało wczoraj w nocy bodajże chyba wesołe miasteczko i będą się rozkładać, bo sobota, niedziela, sobota, niedziela będą tu dni Skawiny przez 2 dni. Także jak coś, to Państwa zapraszam. Może się gdzieś tu spotkamy, może nie. Przyjechali właśnie i się teraz się rozkładają ze wszystkimi sprzętami. Karuzele, nie karuzele, tam jakieś samochodziki, to jakieś będą dmuchańce, to no takie, tak, to są zawsze na jakichś wesołych miasteczkach, także zapraszam Państwa w tą sobotę, niedzielę na Dni Skawiny.